Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj sobie zaczniemy krótką seryjkę filmu, mianowicie przygotowywanie odkładów do zimowli, czyli zaczynamy z dniem dzisiejszym. Dzisiaj mamy dziewiętnasty, jutro będzie dwudziesty. Sprawdzamy, co tu się w tych rodzinach dzieje. Ten jest odkładzik na sześciu rameczkach. Pasowałoby dodać siódmą suszu. I tak, ten odkład będzie na suszu i karmiony. Drugi odkład, który sobie wybiorę, żeby był w tej samej sile, będzie po prostu mm, na samej węzie. I zobaczymy, jak taka wielka różnica wpływa na budowanie tych gniazd, tego wszystkiego. Tu widzimy, jest troszeczkę pokarmu. Z naciskiem na troszeczkę oczywiście. Tu węza dodana, no chyba była w czwartek. No, pogody nie mamy w ogóle ostatnio, gwałtowne burze i w ogóle. No ale mi o burzach, my o odkładach, czyli tu mamy już czerw, czyli co należy robić z takim odkładem zaraz po kupieniu. Zaraz po kupieniu na pewno karmimy, nie nastawiamy się na żadne miody. Drugie, leczenie na warrozę. Leczymy na warrozę. No i trzecie, kontrola całego gniazda. No to zaczynając może od karmienia, bo jest to jedno z ważniejszych. Czyli karmimy co dwa dni po pół litry lub codziennie po dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Syrop, jaki podajemy, może być to jeden do jeden albo jeden do dwa, czyli jedna część cukru, dwie części wody. Tu widzimy, bardzo matka ładnie czerwi. Następnie leczenie na tą warrozę. Od razu po zakupie też możecie sobie przeleczyć te pszczoły na warrozę dostępnymi środkami. Dostępne środki, czyli mam na myśli apiwarol, paski z apiwarolem i oczywiście wszelakiego rodzaju kwasy. Ja kwasami nie będę na pewno na swoim YouTubie leczył, pokazywał tego, bo po prostu nie mam takiego doświadczenia z tymi kwasami i, i nie ma sensu nimi leczyć. Jak widzicie, z odkładziku już można pozyskiwać propolis. I tak, stan rozwoju rodzin. A może dokończymy, kurde, ten leczenie, bo nie wiem, czy, czy to wszyscy zrozumieją, jeśli chodzi o to leczenie. No to najlepiej jest leczyć Apiwarolem, bo spalamy jedną tabletkę i cała pszczoła praktycznie, która jest na pszczole, spada nam. Czyli po prostu o, jest to dla mnie bardzo korzystne, bo wiem, że trochę tych warroz spadnie, ile i mogę oszacować, ile jest tej warrozy na danym ulu, danej pasiece. Leczenie paskami, no to ja paskami nigdy. No w zeszłym roku coś dawałem, to tak awaryjnie, coś się sypało, ale to bardzo niewielkie ilości z tego względu, że wcześniej były już y, leczone. No i kontrola, y, że tak powiem, czerwienia, rozwoju. No to na przykład w tej rodzinie czerw jest na czterech ramkach. Zobaczymy po podaniu syropu, na ilu się to w ciągu siedmiu dni zwiększy bądź zmniejszy. Dlaczego zwiększy bądź zmniejszy? Różne historie widziałem, różne miałem pszczoły i naprawdę różnie to bywało. No i tu najważniejsze, ale to tak najbardziej najważniejsze, mamy okres rabunkowy. Broń Boże, podawanie syropu w godzinach po, po porannych, popołudniowych. Podajemy syrop nawet w nocy, bądź po oblotach całkowitych, w trakcie deszczu możemy podawać. Ano dlatego, żeby nam nie rabowały tych młodych rodzinek. Tu widzimy propolisu, ta rodzina ma co niemiara, jeśli chodzi o wielkość. To ja sobie go pozyskuję i kładę sobie go na powałeczkę. Potem sobie po prostu go skruszę w zamrażalniku. O, zbieram go popołudniem. Drugim, drugą rodzinką, no to zaraz po prostu którąś znajdę i, i dokończymy po prostu sobie filmik. Ale ją tak, albo nie. Długa rodzinka to będzie ta rodzina obok. Zobaczymy, na ilu ona jest ramka. Bo nawet szczerze nie pamiętam, ile te rodziny mają ramek. Aha, no tu widzimy tyle. Resztki ciasta mają. Tu zrobimy sobie miejsce na karmienie. Zrzucimy ino okiem. Aha, tu jest tak. Rzucimy okiem, ile to jest. A też widzę, ładnie tu przykitowała. Propolis gorszej jakości, czyli zgnieciona pszczoła. No i oczywiście to czyszczenie to u mnie jest jedyne skuteczne pozyskiwanie propolisu. No i jeśli macie otwarte pajączki, tak jak ja tu, to propolisu nie zostawiajcie na daszkach, bo wam przyniosę z powrotem. Czyli tu jest czerw na, na pierwszej ramce jajka.
Propolis to nam będzie. Niektórym przeszkadza, mi to osobiście nie przeszkadza, a nawet jestem zadowolony. To jest dodatkowy zastrzyk gotówki. Ten propolis, co zbieram teraz, jest dla mnie, reszta jest dla klientów. Tu widzimy, o, jest nawet matulka ładna, gruba, tłuściutka, czyli czerwi, czyli czerwiec na trzech ramkach. Na czwartej pewnie nie będzie, chociaż ramka lekka. Tak, jest i na czwartej obu, obustronnie. Także ta jest deczko słabsza, więc może, żeby wyrównać siły, ja jej z któregoś ula dzisiaj dorzucę może ramkę czerwiu, chociaż nie, nie będziemy do, nie, dorzucimy ramkę taką y, półwygryzioną, z tego względu, że y, tamten jest y, kapkę silniejszy, a my potrzebujemy, żeby te pszczoły były wigorne i przyjemne do, do pracy. Także y, taki króciutki, ośmiominutowy. Y, ja się z wami żegnam. Pasieka Hoska.